No, dziękuję. Daj kolejne. Ślicznie. Mamy dwie z sześciu już. Aha. Połowa za nami. No, jeszcze dwie paczuszki poproszę. Dawaj. Wystraj je. No, jeszcze jedną. Dziękuję. Dobra. Walimy teraz do... Wiecie co? Kusi mnie... Popłyniemy trochę inaczej. Mhm. Super. Ludziska, dajcie mi chwilę. Okej, moi mili. Musiał się mało obudzić. Musiałem iść do pokoju. I trzy godziny ni w kim. I się chwilę drzem. Okej, zaraz będę musiał iść znowu. Dobra, mm, moi mili, trzeba sobie z-, wykombinować środek transportu. Zaraz wam wytłumaczę, czemu tutaj się udałem. Jep! Kurwa, przejechał mnie. Psa, super. Jezu. Ta misja jest jakaś cheaterska. Eee, szkoda słów. Dobra, weźmy sobie karetkę. Bez... Yy... Ej, zaraz, tutaj jest... No właśnie. Musimy się tutaj tak i tak dostać. Tu byśmy sobie wzięli samochód. Najpierw idziemy do Ammunition. Po... Mm, kamizelkę i jeszcze raz ludziska tą misję. Trudno są teraz już misje, zaczynają się robić. A nie chcę... A nie chcę grać na kodach. Aha, dobra. To było troszeczkę cheatowanie. Za bardzo.
Z mojej strony, a nie chciałbym tego robić. Okej. Spróbujmy jeszcze raz.
I don't need to see any I D. You look trustworthy.
Powiem tak, za dużo... Mm,
I'll show you something sweet.
za dużo ko- tego... Mm, tej policji wylatuje. Dosyć, że jeszcze wojska nie ma. To już w ogóle dopiero by było chamskie. Zagrywka. Dobra, do Kenjiego po samochód. No tam by było ludziska najlepiej się dostać na gdzieś na pogotowie. Tam sobie drapnąć samochód. Aj. Drapnąć samochód i tam szybko możemy się przemieścić do... do malowania. Okej, ten samochód chyba jest bez alarmu. No zobaczymy. No jeszcze zamknięty. Zajebiście. Uuu, tutaj. Mhm. Teraz po misję. O, to musi być takie ciężkie. Mhm. Najlepiej by było, ludziska, wiecie jak zrobić tę misję? Słuchajcie, mam pomysł. Mhm. Mam pomysł i to zajebistego. Nie wiem, czy to nagram i na to pójdzie. Zbierać te mm, dziadostwa po kolei. Tak, żeby gwiazdki akurat wygasały. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. No, będzie misja trwała chyba, nie wiem, z dwadzieścia minut, ale nic na to nie poradzę. Sami widzicie, jak to jest. Gdzie mnie wyprzedzasz? Widzisz, że jadę pasem. No ci się nie wiem, kurde, na wyścigi lecą. Okej.
Okej, jesteśmy na miejscu praktycznie. Mhm. Super. A nawet lepiej z czasem stoimy. Gdzie jest ten samolocik? Okej. Portland. Spider. Łódeczka. Mhm. No, dalej niech mija ten czas już. No. Okej, chwilę przeczekamy. Zobaczymy, czy gwiazdka spadnie. Okej, samolot zrzucił paczki, czyli jest spoko. A właśnie, gwiazdka spadła. Płyniemy po następnym. A, jeszcze dwie włączają, dobra. Chamstwo w państwie. Myślałem, że to po jednej gwiazdce podchodzi. Mhm. Oj, będzie mistrzostwo świata, jak ja to zrobię. Nie wiem, czy gwiazdki będą mi spadać, jak ja będę sobie tak pływał dookoła. Wiecie co, zrobimy jedną rundkę koło Portland. No jak spadnie gwiazdka, to będzie zajebiście, albo dobra. Płyniemy. Okej. Dobra, po samochód, jak najszybciej. Fuck!
No, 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 no. Okej, o to chodziło. Mamy auto. Ej, nawet nie ma za dużo samochodów. Z policją. Co? Ja pierdolę! Nie, naprawdę, naprawdę. Zaraz wezmę chyba w ludziska kody. Kurde, cholerna policja. No i okraść jeszcze samochód spod komisariatu. Nie, i mnie policja nie ściga, to jest po prostu mistrzostwo świata. Jezu. No myślałem, że pójdzie o wiele, wiele łatwiej, że te gwiazdki będą znikać. Ni cholerę. Jeszcze można się zajobać na tej misji. No, żeby chociaż spadły z dwie gwiazdki, to bym był bardzo happy. A nie chcę. A już byliśmy tak blisko wykonania misji. Mm. Robi się naprawdę chamsko. Okej, to chyba ten wskaźnik czasu to nie jest o to, żebym się pośpieszył do... Mm, na misję. Tylko po prostu, że kiedy będzie zrzut tych paczek. No dobra, tak za bardzo się nie będę teraz śpieszył do tej łódki. Chcę, żebyśmy byli na czas. Okej. Trochę haj... Trochę hajsu. Zawsze się przyda.
Has your marriage gone stale? Has the spark gone out of your love life?
Mhm.
Looking to add a little adventure
Dobra, ze spokojem. Bez biegu. Okej, teraz tak ludziska. Tam musimy się dostać. Może być cholernie ciężko. W końcu będę mógł sobie herbatkę wypić zimną. Jest cholerny samolocik. Mhm. Koniec czasu. Dobra, dawaj te paczki. No, druga samolotu wypadła. Trzecia. Już się robi coraz gorzej. Okej, i jeszcze ostatnia. Dziękuję. Mhm. Dobra, walimy z powrotem w to samo miejsce. Tym razem miałem kamizelki. To jest lipa. Okej. Szkoda, że tutaj do tej bazy wojskowej się nie mogę dostać. No, oczywiście to jeszcze dziadowsko zrobione. Ej, wiecie co? Przepłyniemy sobie jednak koło Portland. Może te gwiazdki trochę spadną. No nie, no śmigłowiec nadlatuje, to już jest dupa. Nic nie zrobimy. Okej, spróbujemy się dostać jeszcze raz na to dziadostwo. Tak, jasne. Aaaa. Czy ta misja jest tak cheaterska? No to nic nie idzie zrobić. Jestem ciekaw, czy są gdzieś gwiazdki policyjne do gubienia pościgu na wodzie.
Ci jeszcze mają tutaj te Uzi, no to super, zajebiście w ogóle. Jakby nie te cholerne F B I by się tam nie wbiło ze mną, to by było klasa. E, dobra, do Ammunition. Bo z, e, bez e, kamizelki to my to gówno zrobimy.
I got all your own defense needs.
Dobra, Uzi poproszę. Weźmiemy sobie jeden zrzut broni. Okej, powiem wam, że karetka jest takim też szybkim pojazdem. Okej, włączymy tą syrenę. Szkoda, że radia w karetce nie ma. <laughs> Okej, gdzie się pchasz? Gdzie chodnikiem łazisz? Jadę wykonywać misję, a nie... Dobra. Mm. No dobra, jeszcze kurwa przyjechaliśmy. Dobra, dawaj mi... No jeszcze Yakuza to jest... Okej. Znaczy Yakuza to była mafia Kenjiego. Jezu, jaka muzyka.
Favorite commercials.
Okej. Cholera, jak się tam dostać na tę miejscówkę? Żeby jeszcze samochody jeździły, jak nas policja goni, to jeszcze pół biedy.
Don't touch that radio.
Mm, te pięć, jak mamy te pięć gwiazdek, by było zdecydowanie łatwiej, by właśnie jeden samochód też jechał. Okej, ludziska, ostatnie podejście, jak nie, no to walę kody. Bo się nie będę bawił z tym dziadostwem. Zaraz tak, gdzie bym musiał tutaj jechać, żeby wrypać te... Mm. No jeszcze się samo wypierdolił. A, minuta czasu. Spoko. Ze spokojem sobie dobiegniemy.
No okej. Um, zgadnijcie, co się stało. Cholerny klawisz na shifcie filtru się musiał włączyć, za to, że przytrzymałem shift na biegu. Nie wiem, co mu tam odbiło. I słuchajcie, i wpiszę sobie koda na policję, bo to jest po prostu chamstwo już. Bo nie będę tutaj od cholery czasu tracił na przechodzenie jednej głupkowatej misji, gdzie gwiazdki nie spadają. Hmm. Myślałem, że to w sumie pójdzie łatwiej, a nie, dostaniecie dwie paczki, dwie gwiazdki, trzecia paczka, trzy gwiazdki i tak dalej, i tak dalej. To jest po chamsku teraz zrobione.